To było twoje marzenie od lat. Wychodzisz z biura podróży, ciesząc się jak wtedy, gdy po roku zbierania naklejek w markecie wymieniłeś się na pluszowego ziemniaka. Tym razem w rękach jednak nie maskotka, a przepustka do raju, który oglądałeś tylko w atlasach do geografii. I nieważne, że kosztowała tyle co remont twojej przeciekającej łazienki. W końcu jak ciekło rok, to jeszcze dwa przetrzyma. Należało ci się. Rok wyrzeczeń. Na obiad sardynki z puszki. Zimą ogrzewanie w trybie kot na kolanach. A kawę na wynos zastąpiłeś kranową z cytryną, mówiąc, że to detoks. Już czujesz ten powiew tropikalnego wiatru, słońce, drineczki, stopy w białym piasku. I wtedy pojawia się ona. Przerażająca wizja rodem z taniego horroru. Stoisz na lotnisku, ale twoja walizka poleciała gdzieś na swoje własne wakacje. Jak ty to teraz wszystko opiszesz obsłudze? A co jak oni zaczną do ciebie mówić po angielsku? Holy moly, ostatnie oszczędności poszły na te nowe klapeczki z bożonarodzeniowej wyprzy. W czym ty teraz będziesz szurał po kurorcie? Ale na zapas się nie martw, bo jeszcze zdążysz przed wakacjami ogarnąć swój angielski. Wystarczy, że dołączysz do naszego intensywnego kursu wakacyjnego. Stacjonarnie albo online i zapomnisz raz na zawsze o kłopotach językowych. Na wakacjach i nie tylko.